Cześć! Przechodzimy do dziewiętnastego biura gry Zemsta Urzędasa i mamy dziesięć minut i dziesięć tysięcy punktów do zdobycia. Zaczynamy. Tak na wierzchu pozostawili takie kąski. Bardzo mi się to podoba. To, że on tutaj idzie, mi się mniej podoba. O, obaj tutaj idą. Szef tutaj będzie pewnie spędzał dużo czasu, żeby oglądać swoje filiżanki. A, to jest klej. Coś tu jeszcze mamy ciekawego. Kubek, pisaki, telefon. Dobrze, oni to stąd mogą zaraz wychodzić, więc na razie to zostawię. O, jak fajnie. Tak troszeczkę jest w takim labiryncie ta kuchnia. Nie będą mnie mogli tak szybko nakryć. Przynajmniej zdążę się ukryć. Czy coś. Na przykład jak widzę, że taki Don Mestos idzie znowu jeść. A jako, że mam klej, a ciekawe, czy nie ma tutaj nikt kluczy uniwersalnych, bo to też by było fajne. O, tu jest następny. Dlatego zakleimy. Klucze do tej pory nie widziałam, więc może ich nie być. Chyba że ktoś w jakiejś teczce, kiedyś z jakiejś teczki wyciągnęłam klucz uniwersalny. Tylko nie wiem, czyja to była teczka. Oj, teraz i tak chyba mi się to nie uda. On mnie śledzi. To jest ewidentne. Ale to biuro jest duże. No, nie mogę na to najechać. Trudno. Nie, to nie. Jest kolejny klej, ale klej już mam. To nie, dobra. Aha, bo kleju da się użyć tylko raz. Myślałam, że więcej razy. Trudno. Myślałam, że ten klej, który zabrałam wcześniej i już zresztą użyłam, wystarczy jeszcze na jeden automat. O! Myślałam, że mnie zauważy. No chodź, chodź tu szybciutko. Trzeci klej. Matko kochana.
Jakiś samochodzik sobie trzyma. O! Bardzo ciekawe rzeczy ma tutaj nasz pan dozorca. Skoro szef sobie wyszedł, to sobie odwiedzimy jego apartament. Niech ma niespodziankę po powrocie. Mhm. Szpk, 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 szpk. Jest. <laughs> Udało się. Dobra, musimy stąd iść, bo nas tutaj będzie teraz widział. Tu się na razie nic nie da więcej zrobić. Aha, tutaj właśnie, właśnie, bo tutaj są te materiały jeszcze nie spalone. Trzeba to jak najszybciej zrobić. I jeszcze tam dokończyć plan zła. Dobrze, to zaraz. Ketchup. Pułapka na myszy w lodówce. To są bardzo ciekawe pomysły w tej grze. Można zaczerpnąć inspiracji. Korek. Oj, mikrofalówkę chciałam. No ale dobrze.
I tabletki są, nie było ich tu wcześniej widać. Tylko dlaczego nie mogę do nich podejść? Teraz mogę. Dobrze. Czy jest tutaj jeszcze coś do zrobienia? Chyba nie. Więc możemy się stąd zmywać. Zajmiemy się jeszcze tylko tym pomieszczeniem, skoro już jest po drodze. A akurat nikogo tutaj nie ma. Prawie. Nikogo. A tak długo mnie nikt nie złapał, no. Nie mogę tu podejść. No, dobrze, teraz. Teraz działa. O, nie zauważyłam wcześniej. Przyszłam tutaj się napić. <laughs> Dobrze. Jeszcze raz możemy skorzystać z banka. Nie możemy. Wcześniej jak był zepsuty, to się jeszcze dało. Hmm. Nie wiem. Dziwne, dziwne sytuacje. W takim razie przejdę się... A, szef jest u siebie. Hmm. Ale chyba akurat wychodzi. Bardzo ładnie. Bardzo mi to odpowiada. Wyjęłam kadrerze skądś? Nie pamiętam. Jak nie, to przynajmniej będę mogła zatruć akwarium. <laughs> Ten tu siedzi od początku etapu. Nikt, nikt go nie otworzył. Chyba go nie lubią. Dobrze, zobaczymy, co możemy zrobić rybką. No, wrócił. Ale on nerwowy.
Sekretarka pilna. Nie rusza się z miejsca. Prawie. List miłosny do szefa. Mm-hmm. Troszeczkę jej tutaj biurko ozdobimy, bo ma strasznie nudno. Mm. Dobra, sobie tego użyjemy. I tak już nie zdążę więcej zrobić właściwie, bo ta tabletka nie spowalnia czasu. No właściwie szkoda trochę. No ale nic. Tada! Dzięki. Cześć!